Zaczynamy od modelu naszej pięknej spódnicy boho. Możecie ją, dziewczyny, nosić zarówno do swetrów, jak i do bluzek. Spódnica jest, dziewczyny, w rozmiarówce damskiej. I moje drogie panie, tutaj macie też, to jest żorżeta, więc to się, dziewczyny, nie gniecie, ale to pięknie wygląda. <laughs> Czytam wymiarki. Od 76 w talii do 126 ona się bardzo rozciąga, bo to jest model damski. Ona ma dużo tutaj, dziewczyny, możecie szczupłe kobitki nosić i tęższe kobitki też, ale to pięknie wygląda razem z tą bluzką petarda. W biodrach, dziewczyny, do 180 cm, przepraszam, do 160, oczy mnie mylą. 102 ma długość całkowitą. Ta falbana tutaj mierzona od góry ma 45 cm, kobietki moje kochane. Jest po prostu sztosem. To jest tak ogromny nasz bestseller. Cena jest 119 zł. X3216 beż. No oceniajcie, jak Wam się podoba. A ja teraz przechodzę do prezentacji wszystkich kolorów. Ja nawet tak dokładnie się nie ubrałam, dziewczyny, tylko założyłam, mówię, petarda, lecę do Was. Kolejny kolor, dziewczyny, to jest kolor amarant. Piękny.
Jest jasny beż.
Tutaj jest jasny beż. Musicie sobie wpisywać x3216 jasny beż, jasny beż, amarant. Patrzcie teraz na ten puder. X3216 puder, moje drogie. Piękny kolor, puder. Bordo. Piękne bordo. Czarna na listę rezerwową już, kobietki, bo najwięcej ją prezentowałam. I kolejny kolor, który za chwilę się kończy, to jest kolor fiolet. Kolory spódnicy są po prostu obłędne, dziewczyny. I do swetrów wygląda świetnie, a z tą bluzką tworzy przepiękną sukienkę w stylu boho, całość. Także tak to wygląda. Dziewczyny, jak sobie połączycie dwa modele, bluzkę Olia i naszą spódnicę, dziewczyny, petarda, petarda.